W dzisiejszym tekście jest powiedziane coś takiego. Jak byłem dzieckiem, mówiłem po dziecięcemu, ale dorosłem. Więc mam taką prośbę, jeśli mówisz na językach i nie jesteś pewny, czy to są ludzkie języki i tak dalej, dorośnij. Po prostu przyjmij, co Paweł mówi. To nie ja mówię, słuchajcie, to Paweł mówi. Tak? On mówi, on później w następnym rozdziale będzie mówił, że słuchajcie, mówię więcej językami niż wy wszyscy razem. Ale wolę powiedzieć dziesięć słów zrozumiałych niż tysiąc niezrozumiałych. Dorośnij, zastosuj to samo. Jeśli nikt ci nie rozumie, to po co gadasz? Jak chcesz kogoś zbudować? Bo dary, jak czytaliśmy we wcześniejszym rozdziale, były dane po co? By budować siebie nawzajem. Jeśli masz dar, który nie buduje innych, to może módl się o taki, żeby Bóg ci dał taki dar. Nie? Ja na przykład chętnie bym posłuchał, słuchajcie, kogoś mówiącego na językach i kogoś, kto go wykłada. Nigdy nie byłem świadkiem czegoś takiego. Może wy byliście, ale ja nie byłem. Że ktoś wykładał ten język. A podobno chwalą Boga. No, fajnie by było słyszeć, że chwalą Boga. Bo nikt nie wie tak naprawdę, co mówi, nie? Więc uwaga na to, dorośnijcie, po prostu dajcie się Bogu wprowadzić w dojrzałość. Bo ja to samo robiłem, wiecie. No, wchodząc do kościoła jako niemowlak w wierze, nie wiem, co jest właściwe, a co jest niewłaściwe. Ale gdy czytam Słowo Boże, to większym autorytetem dla mnie jest Słowo Boże, a nie to, co ludzie robią w, w imieniu Boga. Nie jest tak? Jeśli nie będę szanował Słowa Bożego bardziej niż pomysłów ludzkich, to do czego my dojdziemy? To do, będziemy robić takie różne rzeczy, jakie już niektórzy robią, odrzuciwszy Biblię i wprowadzają nowe poruszenia ducha, nowe jakieś tam rzeczy i tak dalej, które zupełnie nie mają nic wspólnego z Duchem Bożym. Bo jak będziemy czytać właśnie w następnym rozdziale, Duch Święty jest duchem porządku, a nie bałaganu. Jeśli przychodzisz na nabożeństwo, gdzie jest ogólny chaos i bałagan, to coś, to, to, to coś mi to mówi, że to nie jest Duch Święty.